Panie trenerze, pierwszy mecz Falubazu Zielona Góra. No, przed spotkaniem tak naprawdę zastanawialiśmy się, czy Falubaz, jeśli wygra, to minimalnie pewnie. Natomiast zwycięstwo bardzo okazałe. Czy spodziewał się pan tego przed spotkaniem?
Wiemy z doświadczenia z lat ubiegłych, że inauguracja nie wychodziła nam najlepiej. Ten pier- początki sezonu nie były najlepsze w wykonaniu Falubazu. Chcieliśmy to zmienić, udało się. Cieszę się, że w takich rozmiarach wynik poszedł w świat, to, to o czymś świadczy. Wszyscy zawodnicy pojechali naprawdę bardzo dobre spotkanie. No aby tak dalej.
Czy Falubaz jest naprawdę taki mocny, czy to Start taki słaby?
No kilka, kilka znaków zapytania się rozwiało, ale powstały następne. Właśnie to jest jedno z nich. Natomiast e, też bez hura optymizmu mamy bardzo trudne mecze u siebie i nie zapominajmy, że jeszcze na Wrocławskiej nie wyjechaliśmy i mamy nadzieję, że to się uda w najbliższych dniach.
No właśnie, ale od liderów można było się spodziewać takiego wyniku, natomiast Jonas Davidsson i Krzysztof Jabłoński, no to chyba jest yy, wielka niespodzianka także dla pana.
No, największą sprawił Jonas, bo pojechał znakomicie, ale u niego jest albo wszystko, albo nic, więc dzisiaj było wszystko i oby tak dalej. Natomiast Krzysiu pojechał bardzo dobrze na swoim, można powiedzieć torze, dobrze ze startu na dystansie też przyzwoicie szybko. No i dobrze widać, że też rozumiał się z Piotrem w, w tych wyścigach. Także no, nic złego nie można powiedzieć.
A co z Kamilem Adamczewskim? Wydawało się, że to on pojedzie dzisiaj i pan wystawił Aleksa Zgardzińskiego. Z Kamilem rozmawialiśmy, mówił, że to była wasza decyzja. Rozmawialiście, on psychicznie nie czuje się jeszcze, jeszcze dobrze. Co przed Kamilem, jakie są prognozy na to, żeby wrócił do, do swojej dobrej dyspozycji?
Prognozy są takie, że cały nadchodzący tydzień spędzimy, spędzimy na torze i to jest jedna sprawa. Kamil jest nie, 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 jeszcze nieprzygotowany, żeby wystartować w lidze, a tym bardziej na meczu inauguracyjnym, gdzie jest obarczony jeszcze większym stresem i nie, nie chcieliśmy wrzucać mu tego jeszcze na plecy. Musimy najpierw popracować, przygotować się i wtedy z całą pewnością, że wszystko jest ok, wystartować w meczu ligowym, żeby nie zacząć po prostu źle czy fatalnie.
Mówi pan, że cały tydzień treningów, ale z tego co słyszeliśmy, to pierwsze treningi na Wrocławskiej środa, czwartek.
No być może uda się już we wtorek, więc w związku z tym, że są też w międzyczasie eliminacje do, do Złotego Kasku, zawodnicy, którzy nie będą w nich startować, a tor będzie przygotowany we wtorek, już we wtorek wyjadą na tor w Zielonej Górze.
I ostatnie pytanie, czy także Jonas Davidsson i Andreas Jonsson są spodziewani w Zielonej Górze?
Tak, czwartek mamy spotkanie z wszystkimi zawodnikami. W piątek A J i Jarek Hampel wyjeżdżają już do Bydgoszczy, bo tam jest oficjalny trening przed Grand Prix, ale w czwartek spotykamy się wszyscy. Trening jeździmy, tak jak powiedziałem, cały, cały tydzień, ale czwartek i piątek Będą to treningi już takie, można powiedzieć, połączone z jakimś ściganiem takim poważnym. Być może uda się zorganizować jakiś sparring lub turniej.
Trochę analizy jeszcze tego, tego, tego meczu, tego co przed meczem może, jak rozmawialiśmy, nie wiem, z dwa tygodnie temu, mówił pan, że próba toru to jest takie sobie rozwiązanie.
Dziękujemy bardzo.
Czy cokolwiek dała ta próba toru, ten pierwszy raz Protasiewicz i Jonsson wyjechali, czy, czy po prostu odjechali, bo trzeba?
Powiem tyle, że ustaliliśmy, kto pojedzie i nie bardzo było komu jechać. No, chętnych nie było. Tak jak się spodziewałem, że ta próba toru wprowadzi więcej zamętu e, niż korzyści. Aczkolwiek no, jest przepis jaki jest, e, wykorzystujemy to jak, jak można, czy to coś daje, no, trzeba zapytać zawodników. Z mojego doświadczenia wynika, że nic. Aczkolwiek no, jest taka możliwość, wydaje się, że ma to swoje plusy w kontekście przygotowywania jakichś nie, nieregulaminowych torów i tak dalej, żeby to na próbie toru zweryfikować. I tu jest absolutnie plus takiego rozwiązania.
Ja mówił pan przed spotkaniem, pana zawodnicy też mówili o tym, że będzie twardo, że będzie pewnie beton. Jak, jak ten tor dzisiaj się prezentował? Tak jak się spodziewaliście, czy coś innego?
Taki był, dlatego też właśnie pojechał Aleks Gardziński, który ma na takich torach i dobrze przygotowany sprzęt i, i potrafi dobrze wystartować te pierwsze kilka metrów, co na tym torze, jak widzieliśmy, jest bardzo ważne. Taki był. No, spodziewaliśmy się, że będzie jeszcze twardszy, więc wszystko, co było jeszcze ponadto, było dla nas plusem.
Patryk Dudek zaszalał tutaj niesamowicie. On jest, nie wiem czy nie jeszcze większym zaskoczeniem niż ten Davidson.
No tak, musiałem po, po, po Patryka trzecim wyścigu go trochę ostudzić, bo już nieco przesadzał.
Aż taka forma.
Był naprawdę bardzo szybki i czasami trochę za szybki, więc to, to, to cieszy.
Znaczy, że on ma jeszcze, przepraszam, jakieś rezerwy?
Nie, nie, no, wygrywać przed rywalami o całą prostą to naprawdę zdarza się rzadko i niewielu. No i, i naprawdę brawurowo to, to, to robił, a o wypadek nie trudno.
Start Gniezno, jeszcze słówko o nich. Dla nas to jest zaskoczenie w sumie, że, że, że pojechali tak słabo, bo jak się spojrzy na ten skład, okej, papier papierem, ale to naprawdę mają fajne zestawienie. Co według pana było przyczyną tego, że oni tak kiepsko tu dzisiaj pojechali?
Ja nie wiem, co było przyczyną, że tak kiepsko. Ja mogę mówić za, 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 za mój zespół i my obawialiśmy się tylko tego, że mm, tor tutaj jest jeszcze może nie dla wszystkich tak objeżdżony jak inne. Niektórzy startują tutaj bardzo rzadko lub bardzo dawno. Tor jest twardy, nie wszyscy taki preferują, aczkolwiek jak było widać, nie mieliśmy z tym większych kłopotów.
O Andreasa Jonssona jeszcze chciałem zapytać, żeby pan nie zrozumiał, że to jakieś czepianie. Czy mi się wydawało, czy on rozpędzał się, nie był do końca pewien tego, tego nie wiem, toru, ustawień motocyklu?
Nie, ustawienia jakby były cały czas te same. Andreas po swoim drugim starcie, o ile dobrze pamiętam, zmienił, zmienił motocykl i z tymi samymi ustawieniami wygrał wyścig. I potem już jechał znakomicie. No, ostatni swój bieg, no to trudno. No, sytuacja na torze spowodowała, że nie, nie, nie mógł mijać rywali. No i stało się jak się stało, ale to jest żużel i takie przypadki też się zdarzają.
Wszystkiego dobrego życzymy.
Dziękuję bardzo.